Cześć, witajcie. Dzisiaj obredlamy ziemniaki, mamy troszkę, troszkę pogody. No i obredlamy. Trochę nam deszcz popadał, mokro jest, ale nie ma na co czekać, bo to ziemniaki już są przy górze. I nie mogę sobie pozwolić z czekaniem, bo chcę jeszcze przylecieć z herbicydem i nie chcę, żeby ich gdzieś tam potem porazić, także wiecie, o co chodzi. No trzeba niektóre roboty w nieodpowiednich warunkach robić. Dzisiaj wam zaraz podam w dalszej części vloga yy, wymiary tej formownicy. Już tam wam pisałem na, na, na społeczności też zamieszczałem wiadomość jakieś chyba trzy tygodnie temu, że będą wymiary tej formownicy, bo tam wiele ludzi się już pytało, także dzisiaj jest ten dzień i dzisiaj będzie, będą opublikowane wymiary, także ktoś będzie sobie mógł podobną zrobić, bądź, bądź inną, a na zasadzie tej mojej. Tam jeszcze wam parę rzeczy opowiem, co bym zmienił, ale po prostu nie mam na to czasu. No i słuchajcie, miałem małą awarię na polu. O, tu mi się śruba urwała. Po prostu gwint się zerwał. Zostało takiego oporu, że aż tu ramę podgięło lekko. Jakiś gruz musiał być, kamień. No i tak to zrobiłem. Spawałem tutaj dla sztuki śrubę i, i powinno trzymać. Teraz widzę, jaki tutaj bubel zrobiłem ze spawaniem, ale to nic. Yy, widzicie, jak tu wygina. Ma to dosyć opór. No i teraz te wymiary tej formownicy. Zacznijmy od puszków. Puszki są na siedemdziesiąt dwa centymetry, czyli po prostu od puszka do puszka, od tego puszka do tego puszka. Zobaczcie, mamy ile? siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy centymetry i tak samo tam. A formownicę, już wam mówię, formownicę mamy tak. Przód, nie wiem, czy widzicie, przód jest siedemdziesiąt pięć centymetrów. siedemdziesiąt pięć centymetrów. Yy, Górę, górę mamy na, na trzydzieści, już samą górę, na trzydzieści centymetrów. Tutaj bok mamy na czterdzieści trzy centymetry. Tu jest trochę inaczej, bo tu jest, tu jest to nieforemne. Tutaj jest na czterdzieści centymetrów, ale widzicie, tu musiałem zrobić takie załamania. Tu zobaczcie, taki, ale czy to aż tak potrzebne? Raczej nie, po prostu tak spawałem, a w rzeczywistości aż tak to niepotrzebne. No i teraz tył wam zmierzę. Tył mamy sześćdziesiąt siedem centymetrów na czterdzieści centymetrów na dwadzieścia centymetrów i na no, no, no trzydzieści sześć centymetrów i rozpiętość przy dole sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. No i to samo jest z tej strony. Wiecie, co wam powiem? Teraz jakbym to robił, to yy, no bo to się zagłębia w ziemię. To widzicie, aż dotąd gdzieś idzie w ziemię. I no te rzędy są dość wysokie. I tu nieraz te puszki, bo widzicie te puszki, tu mam podospawywane blachy, tak jak wtedy w tych blogu początkowym, co ją konstruowałem. Nie umiało mi spiętrzyć ziemi. I tu wyspawałem takie języki blach, to tam możecie wrócić do budowy tej formiarki, to już nie będę znowu opowiadał. I to nie spiętrzało ziemi. I w sumie no spiętrza i nie spiętrza. Na piaskach może to jest inaczej. U mnie na ciężkich ziemiach po prostu y, obniżyłbym się tutaj o pięć centymetrów. Bo ten rządek i tak jest wysoki, już kurczę nie jestem na polu, to już mi teraz ciężko wymiar rządka powiedzieć. Ale on jest i tak na tyle wysoki, już się sam zastanawiałem, żeby to obniżyć. Żeby tu po prostu przyspawać blachę. Tylko że widzicie, tu tak nie idzie łatwo blachę przyspawać, bo ja zrobiłem sobie to z nierdzewki tutaj. Widzicie, to jest nierdzewka, chociaż i tak to obkleiło. Trzeba to oderwać, wyczyścić, bo to potem Jeszcze ziemia mokrawa była, ale musiałem to oblecić, bo trzeba to opryskać. Bo ziemniaki już są na wierzchu. Prawie pod wierzchem. No i nie miałem dostępu do takiej blachy, bo najlepsza blacha byłaby przez całe. Dopiero by to fajnie ulizywało. No ja zrobiłem to tak, że tak powiem, budżetowo. Jak miałem, tak zrobiłem, nie? Ale mówię, że nawet nie wiem, bo teraz tak patrzę, zobaczcie. Płużek, tu końcówka płużka. Tu końcówka jest tam z szerokością płużka. Czy tu też po prostu tej rozpiętości nie zmienić? Tu jest inny kąt i teraz by trzeba było tu może też skrócić, żeby zaś bardziej tą ziemię ulizywało do i dociskało, bo tak jak wam podałem, tu jest dwadzieścia centymetrów, jakby przykładowo, przykładowo zrobił na osiemnaście tą górę, też by może było lepiej. No mówię, to było tak w fazie, w fazie testów, jak miałem to na stole położone, tak, tak po prostu zrobiłem i tak uważałem, że będzie dobrze, a teraz z perspektywy yy, gdzieś tam praktyki, co się w polu robi, no to mówię, jakie są mankamenty. No i widzicie, tu też płużek wygiąłem, bo to jest ze złomu wszystko, nie? Tu jest wygięty, musiałem go tak troszkę ze skosa dać. No, no i tak to, tak to się prezentuje. Także już macie zaspokojoną, zaspokojeni jesteście pod względem wymiarów. No, jeszcze jak coś, no teraz macie z nagrania, jeszcze bym wam mógł na kartce rozrysować, ale jak sobie dokładnie nagranie będziecie wstrzymywać i kartkę weźmiecie przed siebie, to sobie po prostu, po prostu sobie te wymiary yy, no spiszecie, nie? Nie wiem, czekajcie, czy ja wam tu mierzyłem jeszcze? Od śro-, a mierzyłem chyba, tak? Tak, mierzyłem. Tu jest siedemdziesiąt pięć centymetrów przy dole rzęda. Mierzyłem, podawałem wam to. Tu mi chodzi. Odtąd do środka tam jest siedemdziesiąt pięć centymetrów, nie? No a to tu na dobrą sprawę nie musiało być tak robione, jak ja to robiłem, ten tutaj szpic, tylko mogła być po prostu prosta blacha, bo to i tak jest tu za puszkiem. I tu ziemia tak oto się ani w ogóle nie, nie, ani się w ogóle nie opiera o to. No, dobra, traktor odstawiam do, do rządka i na dzisiaj fajrant, bo trzeba się do pracy szykować. A kolejne obredlanie dalszych ziemniaków, ten co mam na tym większym kawałku, to dopiero będzie w czwartek i, i w piątek albo w sobotę będziemy pryskać na spokojnie, bo tam, bo tam, yy, tam były sadzone niedawno, tak jak widzieliście, także tam mi się nie spieszy, a tamte co miałem, co teraz widzieliście z początku vlogu, to były sadzone w podobnym czasie jak te tutaj na ogrodzie. Tutaj też wam nie nagrywałem, bo to już z roku na rok to samo. Nie będę wam nagrywał. No i tu są, widzicie, ziemniaczki na wierzchu. Pomału rządki zaczyna widać. No.
To nic. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Na razie, cześć, hej.